Siema, Busiarz Wojtek, opowiem wam trochę o Italii dzisiaj, nie? Że słyszałem, że robi się kiełbasy we Włoszech z ludzi, nie? A powiedzą, co on jebnięty jest, nie? No ale sami sobie odpowiedzcie, sami sobie e, e, dowiecie się, czy to prawda jest, czy, czy nie, nie? A mianowicie byłem rok czasu kiedyś we Włoszech w pizzerii, sam pracowałem na kuchni, mam tam rodzinę, także załapałem trochę języka, nie? I e, pracowałem przy produkcji oliwy z oliwek, dwadzieścia lat temu pracowałem przy zbiorach mandarynek, pomarańczy i o, oliwek, nie? No i ten. No i jak już jeździłem busem, to byłem e, na rozładunku e, poniżej Bari. Wiadomo, jak tam w, poniżej Bari upał gorąco, nie? No to weekend jest, to sobie cyk skoczę do wody, łódeczki widzę stoją, cztery metry czysta woda, nie? Cyk na bombę, lecę, nie? Pływam sobie, tam wychodzą y, Włosi, nie? Mówią vai via veloce, nie? Wychodzić z wody, nie? Podają mi rękę, wyciągają mnie z wody, pokazują tabliczka, nie? Że patrz, nie? Tutaj uwaga rekiny, nie? Bo oni tam rzucali jakieś resztki yy, ryb i tak dalej, że to dokarmiają, nie? I przypływają takie półtora metrowe rekinki, nie? A to miały szczęście, mówię, że, że, że nie przypłynę, bo nie przypłynęły, bo normalnie ich ubił, nie? A jak, nie? No ale to tak poważnie, nie? To, <clears throat> to właśnie zaprosili mnie tam na, na obiad ci te dziadki włoskie, popijałem sobie winko, siedzimy w barze, nie, tam, no i opowiadają, nie, że e, włoska, e, włoskie wojsko ma bardzo szybkie amerykańskie łodzie, wypływają na pełne morze, strzelają z ciągłej, nie wiadomo czy e, i to dzień i w nocy, nie wiadomo czy do ludzi, do uchodźców, czy tam do, do czy to ćwiczenia, to się nigdy nie, nie, nie dowiemy, nie. E, też była impreza, tam e, ci z gangu, czy to mafia, nie wiem jak to tam nazwać, nie? Robili sobie imprezę, popijawy i opowiadali, że kup-, kupowali e, łodzie, nie? Stare, płynęły tam e, po, do Afryki po tych uchodźców, nie? I ten, no i ładowali ludzi na dolny pokład, zaspawali klapy, nie? Następnie wchodzili na górę, byli przeszkoleni, żeby tą łódź prowadzić, nie? Wskaźniki paliwa oczywiście były przekłamane na full, a były do połowy, żeby wypłynęli na pełne morze. Kadłuby były przedziurawione, no i topili tych ludzi. A oczywiście kasa wzięta, nie? No o to chodziło przecież, nie? Z góry brali kasę, nie? I topili ich. No i dalej mówią, że ten, odnośnie tej kiełbasy tam, nie? Że e, wiadomo, że tych psów tam jest dużo, nie? We Włoszech e, jeden z nich tam mówi, siedem ma psów, nie? Jechał konno sobie, nie? Na spacer z tymi psami, latają tam pod laskiem, zaczął jeden kopać, nie? Coś wyczuł, no to zaczęły wszystkie tam grzebać, nie? Się okazało, że znaleźli tam e, właśnie ten, e, nawet po skórze było widać, że to resztki ciał jest od e, ciemnoskórych, nie?
A po prostu ktoś miał pieniądze, jakiś gang, mafia, czy ktoś tam po prostu i pewnie powycinali organy, nie? A resztki rzucili świniom, bo były odbite tam zęby e, świń, nie? Także to, co świnia zarła, zażarła, to e, to, co zostało, to wrzucili tam z tym kośćmi, przysypali lekko ziemią, no i pies to wiadomo wyczuł, no to zaczęły tam grzebać to, nie? No także nie, nie wiadomo do końca, czy to jest prawda, czy nieprawda, e, nie? Czy to bajki opowiadają, to tego się nigdy nie dowiemy, nie? Także nie polecam w razie czego jeść kiełbasy z Włoch, nie? No, czy tam ze świń, nie? Po prostu i tego. No, ale kto tam będzie dochodził, nie? Skoro Włosi mogą powiedzieć, że sami tu przyszli do nas, to traktują ich jak, jak mięso do przerobienia, czy do, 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 do topienia, tak czy tak, aby kasę robić, nie? Pewnie machnęli na to ręką, że, że nie szukają winnych, nie? Także tyle byłoby w tym odcinku, nie? Udostępniajcie tam, wbijajcie na Busiarz Wojtek, tam jest więcej filmików i będzie, nie? Suba i lajka proszę. No i e, tyle, nie? Pozdro, cześć i nara, widzimy się, nie? A jak?